Trwa budowa nowego budynku dworca autobusów miejskich przy krańcówce na ulicy Waltera Jankego. Na jakim etapie są prace?
W tej chwili montowana jest elewacja wentylowana od strony ronda P C K. Trwają w samym budynku prace wykończeniowe. Czekamy na montaż witryny szklanej na wejściu do budynku dworca. Są już zamontowane parapety, są kafelki w środku budynku zamontowane. Została wykonana także nawierzchnia betonowa przy przystankach. Beton wyleżakował czas, jaki powinien przeczekać. Wkrótce będzie dowiązanie asfaltem i być może na przełomie września i października zostanie przywrócony na samej pętli ruch autobusów.
Przypomnijmy, co będzie znajdowało się w nowym budynku.
Nowy budynek obejmuje zarówno zaplecze socjalne dla kierowców autobusów miejskich, jak i część przeznaczoną dla obsługi pasażerów. Jeżeli chodzi o część dla pasażerów, znajdzie się tam niewielka poczekalnia oraz kasa biletowa, a także pomieszczenie toalety. Kierowcy autobusów będą natomiast mieli do dyspozycji pomieszczenie socjalne z wydzieloną dodatkową toaletą. W budynku znajdzie się także pomieszczenie techniczne. Co ważne, obiekt będzie monitorowany.
Powierzchnia użytkowa budynku to sześćdziesiąt cztery metry kwadratowe i ona uległa powiększeniu w trakcie realizacji.
Na etapie przetargu mieliśmy pewne założenia w ramach tak zwanego programu funkcjonalno-użytkowego. Wówczas powierzchnia była szacowana na pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Natomiast przypomnijmy, inwestycja wykonywana jest w formule zaprojektuj i wybuduj i na etapie projektowania udało się tę powierzchnię w ramach tej samej kwoty ryczałtowej powiększyć o dziesięć metrów kwadratowych. Powiększeniu uległa między innymi poczekalnia.
Zagospodarowany również zostanie teren wokół budynku.
Zagospodarowanie terenu dotyczy oczywiście zieleni, ciągów pieszych, czyli chodników. Zostaną postawione nowe latarnie parkowe. Dodatkowo zaplanowaliśmy doświetlenie przejść dla pieszych prowadzących do krańcówki autobusowej. Tak jak wcześniej wspomniałem, została wykonana już nowa nawierzchnia betonowa na jezdni autobusowej przy przystankach dla wsiadających i wysiadających.
Przypomnijmy, kiedy rozpoczęła się budowa, kto ją wykonuje oraz jaki jest jej koszt.
Sama budowa rozpoczęła się w kwietniu tego roku. Wcześniej był etap projektowania. Wykonawcą wyłonioną przez Urząd Miejski w przetargu jest lokalny przedsiębiorca Marian Wdowiak, przedsiębiorca z Pabianic. Koszt budowy to jest milion sto tysięcy złotych, który dotyczy zarówno budynku, jak i przebudowy jezdni na pętli Waltera Jankego i zagospodarowania całego otoczenia. Szczególnie ważne podkreślenia jest to, że inwestycja jest współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach projektu Modernizacja i rozwój komunikacji miejskiej w Pabianicach. Dofinansowanie wynosi osiemdziesiąt pięć procent kosztów kwalifikowalnych. Dodatkowo udało nam się pozyskać dofinansowanie z budżetu państwa.
Zakończenie budowy budynku miało nastąpić pod koniec sierpnia, niestety jednak do tego nie doszło.
Jak wiemy, pandemia koronawirusa pokrzyżowała nam plany, były opóźnienia związane z dostawą materiałów budowlanych, a także z dostępnością personelu, sprzętu. Te opóźnienia rzeczywiście uwzględniliśmy i przychyliliśmy się na wniosek wykonawcy o wydłużenie terminu zakończenia inwestycji. W tej chwili planujemy zakończenie inwestycji na listopad.